Jak najszybciej zbudować wykresy w Excelu? Oczywiście korzystając z tabel przestawnych. I ostatnia lekcja w tym pierwszym module to wprowadzenie do świata wykresów przestawnych. Tabela przestawna jest jednym z najciekawszych narzędzi analitycznych samego Excela i jej poświęcony jest oddzielny kurs tabele przestawne w ramach Junior Analityk. Natomiast tutaj zerkniemy sobie tylko na sposób budowy tego typu wykresów, bo wygląda on zupełnie inaczej. Po pierwsze, zaczynamy zwykle od dużej tabeli, która jest źródłem danych i dopiero w tabeli przestawnej obliczamy sobie taką mniejszą końcową tabelę. W naszym przypadku najpierw zgodnie z dobrymi praktykami wstawimy sobie obiekt typu tabela poprzez wstawianie tabela, a dopiero na naszej tabeli wybiorę opcję wstawianie tabela przestawna, która zostanie umieszczona do nowego arkusza. Mamy za zadanie znaleźć takie pola jak rodzaj transportu i to pole wrzucimy sobie na półkę wiersze. Następnie sprzedaż będzie na półce wartości, a na kolumnach będziemy mieli pole priorytet zamówienia. W ten sposób powstaje taka tabela już wynikowa, na której bez problemu stojąc kursorem, czyli gdzieś tu trzeba zaznaczyć jedną z tych komórek tabeli, możemy wstawić wykres. W przypadku tego zadania będzie to wykres sto procent skumulowany słupkowy. Po wstawieniu takiego wykresu zaczynamy sprzątanie, chociażby poprzez pozbycie się niepotrzebnych przycisków, które zawsze wstawiają się dla wykresów przestawnych. Dowolny z tych przycisków kliknij prawym przyciskiem myszy i wybierz polecenie ukryj wszystkie przyciski pól na wykresie. Plusem dodaj tytuł tego wykresu, a legendę po zaznaczeniu lewym przyciskiem i następnie kliknięciu prawy formatuj legendę ustaw, tak jak w poprzednich zadaniach, na górze tego naszego wykresu. Plusikiem też chcemy dodać etykiety danych, ale inaczej niż przy ćwiczeniu z wykresem kołowym, nie ma tu możliwości w opcjach etykiet pokazania od razu tych procentów, na których nam zależy na tym wykresie skumulowanym do stu procent. Dlatego też staniemy sobie w pierwszym polu tabeli przestawnej i poprosimy ją, żeby ona przeliczyła się od razu, obliczając udziały procentowe dla każdego wiersza tej naszej tabeli, traktując cały wiersz jako sto procent. Pokaż wartości jako procent sumy wiersza. W ten sposób na sumie końcowej zobaczymy to nasze sto procent, a my będziemy mogli zobaczyć, że rzeczywiście każdy ten jeden wiersz właśnie to sto procent będzie nam tworzyć. No i teraz kolory, które mają odpowiadać kolorystyce tych naszych statusów, przy czym krytyczny ma być rzeczywiście pierwszy, bo od niego chcemy zacząć, ale jako drugi chciałbym ustawić sobie tutaj priorytet wysoki. I tabela przestawna inaczej niż tabelki Excelowe pozwala nam chwycić za obramowanie pojedynczej etykiety taki status jak wysoki i przesunąć sobie w lewo, tak żeby ułożyć sobie te statusy według własnej kolejności. Jako trzeci ustawię sobie średni, a jako czwarty niski, no i nieokreślony gdzieś tam na samym końcu. Jeśli chcę zmniejszyć dokładność tych liczb, mogę kliknąć prawym przyciskiem myszy format liczby na pierwszej komórce z danymi i ustawić sobie formatowanie procentowe z jednym miejscem dziesiętnym po przecinku, a następnie przejść już do formatowania poszczególnych serii i zaznaczając konkretne serie wybrać wiadro z farbą i na przykład status krytyczny ustawić na taki bardzo intensywny czerwony, status wysoki, yy, trochę mniej intensywny czerwony, yy, średni na żółto, niski ustawię sobie na zielono, a nieokreślony, który pewnie w tych danych odgrywa e, najmniej istotną rolę, będzie na szaro. No i na koniec możemy dodać tytuł naszego wykresu. W naszym przypadku e, mamy e, udziały procentowe w sprzedaży w podziale na priorytety zamówienia. I tu możemy dopisać, że jeden rodzaj transportu równa się sto procent, żeby dokładnie było wiadomo, co ten nasz wykres tutaj będzie wyświetlał. I ta informacja o tych rodzajach transportu może zostać przez nas lekko zminimalizowana.